A teraz przenosimy się do Mieroszyna, gdzie również odbył się wieczór bożonarodzeniowy. Przy tej okazji wójt gminy Puck Tadeusz Puszkarczuk wręczył nagrody dla najlepszych sportowców w swojej gminie.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do końca roku dwa tysiące ósmego, roku, który był bardzo bogaty w wiele wydarzeń sportowych. Te puchary, które dzisiaj tutaj stoją przed Państwem, świadczą o bogatym życiu sportowym gminy Puck. Zadaniem gminy jest kształtować postawy i zachęcać ludzi do uprawiania sportu. Czasami są to pewne problemy, problemy wynikające z bazy sportowej, z dofinansowania, z możliwości trenerskich, ale jest to żywy organizm, który toczy się. I myślę, że mam to szczęście być wójtem takiej gminy jak Puck, gdzie życie sportowe naprawdę tętni.
Ta klasyfikacja sportowa obejmuje wszystkie te dyscypliny sportowe, które są możliwe do uprawiania na naszym terenie i, i obejmują wszystkie dosłownie kategorie, gdyż klasyfikujemy szkoły podstawowe, szkoły gimnazjalne, ludowe zespoły sportowe, zarówno w kategoriach, konkurencjach indywidualnych, jak i zespołowych.
Bardzo proszę. Darga Marcin, lekkoatleta ze Starzyna, jeden z najlepszych juniorów w województwie pomorskim. Wicemistrz okręgu pomorskiego zarówno w rzucie dyskiem, w rzucie dyskiem, jak i w pchnięciu kulą, a jego rezultaty czterdzieści pięć metrów dwanaście centymetrów to trzeci wynik w województwie pomorskim, a w kuli czternaście metrów dziewięćdziesiąt pięć centymetrów to czwarty wynik w województwie pomorskim.
Sport, bo to idzie w świat przez nas. Dziękuję.
Ośrodek Kultury, Sportu i Turystyki w gminie Puck pragnie podziękować wszystkim, którzy współtworzą tą kulturę Kaszub Północnych, kulturę gminy Puck. Niech stanie się to dla nas wyznacznikiem wykreowania czegoś wielkiego.